Sztuczna inteligencja. Z jednej strony obietnica rozwiązania największych problemów, a z drugiej, no właśnie. Co jeśli za tą całą wygodą płacimy jakąś ukrytą cenę? Dzisiaj przyjrzymy się obu stronom tego medalu. Dobrze, zobaczmy, co mamy w planach. Porozmawiamy o pułapce wygody, o tym, jak ważna jest weryfikacja i jaka jest w tym wszystkim rola człowieka. Potem przejdziemy do ukrytych kosztów i, co ciekawe, do A I na polu bitwy. A na koniec spróbujemy oddzielić fakty od medialnego szumu.
No dobrze, zacznijmy od czegoś, co zna chyba każdy z nas. Szukanie informacji w sieci. Pamiętamy jeszcze te czasy, kiedy trzeba było przekopywać się przez listę linków. Dzisiaj, bach, dostajemy gotową odpowiedź. Super wygodne, prawda? Ale pytanie brzmi, czy to na pewno dla nas dobre?
Kiedyś wyszukiwarka to była, powiedzmy, taka biblioteka. Dawała nam dostęp do półek, a my sami musieliśmy wybrać książkę, przejrzeć, porównać, trochę wysiłku. A dziś A I działa bardziej jak osobisty asystent, który po prostu podaje nam na tacy gotową, skondensowaną odpowiedź. I jasne, to jest super wygodne, ale w ten sposób zachęca nas do pewnej bierności, odbiera nam tę frajdę, a może i konieczność samodzielnego odkrywania. I właśnie tutaj pojawia się problem, bo okazuje się, że ta cała wygoda ma swoją cenę i to nie byle jaką. Powolutku, prawie tego nie zauważając, zaczynamy tracić absolutnie kluczową umiejętność, a jest nią sztuka weryfikacji. I nie chodzi tu nawet o zwykłe lenistwo. Problem sięga o wiele głębiej. Chodzi o to, że tracimy zdolność do krytycznego myślenia, do zatrzymania się na chwilę i zadania sobie tego jednego cholernie ważnego pytania. Hej, a czy to, co właśnie czytam, to na pewno prawda? Żyjemy w świecie, który zalewa nas informacjami i w tym potopie, czy tego chcemy, czy nie, odpuszczamy sobie ten kluczowy proces. A więc ocenę źródła, próbę zrozumienia szerszego kontekstu, no i wreszcie szukanie potwierdzenia gdzie indziej. Kiedyś to była podstawa. Dzisiaj, no cóż, staje się to powoli zapomnianą sztuką. No dobrze, skoro więc ślepe poleganie na odpowiedziach od A I jest ryzykowne, to nasuwa się pytanie, jaka w takim razie powinna być jej właściwa rola? Gdzie dokładnie przebiega ta cienka granica między super użytecznym narzędziem, a kimś w rodzaju wyroczni, której ufamy bezgranicznie? I tu jest pewna myśl, która moim zdaniem trafia w samo sedno. Praca analityczna zaczyna się tam, gdzie kończy się narzędzie. To zdanie, no, ono idealnie pokazuje tę fundamentalną różnicę między, powiedzmy, obsługą programu, a prawdziwą analityczną robotą. Bo pomyślmy o tym, prawdziwy analityk to nie jest operator maszyny, który tylko klika przyciski. To jest ktoś, kto bierze te wszystkie dane wyplute przez narzędzie i nadaje im sens, syntetyzuje, szuka kontekstu, wyciąga z tego oryginalne wnioski. Mówiąc krótko, narzędzie może zebrać informacje, ale to człowiek i tylko człowiek tworzy z nich wiedzę.
Wiecie, można na to spojrzeć tak. A I to jest młotek, to jest pędzel, to jest klawiatura. Niesamowicie potężne instrumenty, które ułatwiają tworzenie. Ale to wciąż człowiek jest tym artystą. To ludzki umysł decyduje, co finalnie z tych narzędzi powstanie.
Okej, ale takie potężne narzędzie musi mieć jakąś cenę, prawda? I jak już sobie powiedzieliśmy, nie zawsze chodzi o pieniądze. Są pewne ukryte koszty, takie, o których na co dzień się po prostu nie mówi.
To trochę jak z mediami społecznościowymi na początku. Pamiętamy? Wszystko było za darmo, a potem okazało się, jaka jest prawdziwa waluta. Z A I historia zdaje się zataczać koło. Ten początkowy, darmowy dostęp powoli się kończy i zaczynamy widzieć, czym tak naprawdę za to wszystko płacimy.
I okazuje się, że płacimy na co najmniej cztery sposoby. Po pierwsze, no cóż, pieniędzmi. Subskrypcje to już standard. Po drugie, naszymi danymi, bo przecież to my za darmo trenujemy te modele. Po trzecie, naszymi umiejętnościami, które, jak już mówiliśmy, powoli zanikają. I wreszcie po czwarte, być może najważniejsze, płacimy potencjalną utratą autonomii. Bo co się stanie, gdy dostęp do tych kluczowych narzędzi stanie się nową formą kontroli?
Ale ta dyskusja o A I to nie tylko nasze biurka, praca i codzienne zadania. To wszystko schodzi na dalszy plan, gdy zdamy sobie sprawę, że ta sama technologia wkracza właśnie na pole bitwy. A tam stawka jest absolutnie najwyższa. Jest nią ludzkie życie.
W wywiadzie, w obronności, sztuczna inteligencja robi rzeczy niewyobrażalne. Potrafi w mgnieniu oka przeanalizować gigantyczne zbiory danych, zdjęcia satelitarne, przechwyconą komunikację, dane z tysięcy czujników i znaleźć w tym wszystkim wzorce, których zespół ludzkich analityków szukałby pewnie miesiącami, a może i latami.
A to, co jest nieuchronne, to fakt, że prowadzi to do zupełnie nowego wyścigu zbrojeń. I stawką w tym wyścigu jest przyszłość, w której maszyny, roboty mogą podejmować w pełni autonomiczne decyzje. Decyzje o życiu i śmierci. W ułamku sekundy i bez jakiejkolwiek ludzkiej interwencji.
Posłuchajcie tego. Wojna w Ukrainie weszła na poziom wojny dronowej. Ludzie giną w zupełnie inny sposób. To nie jest fragment scenariusza filmu science fiction. To jest niestety opis naszej dzisiejszej rzeczywistości. Rzeczywistości, w której A I i systemy autonomiczne już teraz, w tej chwili, zmieniają oblicze wojny.
Kiedy stawka jest tak wysoka, naturalną reakcją jest strach. To oczywiste. Ale co, jeśli panika wcale nie jest najlepszą odpowiedzią? Co, jeśli istnieje inna droga? Zamiast ulegać lękowi, świadome zarządzanie ryzykiem. Ciągle słyszymy te nagłówki, prawda? Że A I zabierze nam wszystkim pracę. Ale może, może ta cała narracja strachu jest trochę na wyrost? Może odwraca naszą uwagę od prawdziwego wyzwania, które przed nami stoi? Bo kluczowe pytanie brzmi nie czy stracimy pracę, ale jak się do tej nieuniknionej zmiany dostosujemy.
Historia uczy nas jednego. Technologia zawsze, ale to zawsze zmieniała rynek pracy. Kiedyś zniknęły zawody takie jak, nie wiem, ostrzaż noży. Dzisiaj nikt poważny nie mówi o tym, że znikną programiści czy analitycy. Mówi się o tym, jak ich praca ewoluuje. Ich umiejętności wcale nie stają się zbędne, wręcz przeciwnie, są rozszerzane przez nowe, potężne narzędzia. A to z kolei wymaga od nich jeszcze większej kreatywności. Więc jeśli mielibyśmy to wszystko podsumować, wychodzi na to, że największym wyzwaniem wcale nie jest sama technologia, jest nim nasza, mm, powiedzmy, zbiorowa mądrość w jej wykorzystaniu. I to prowadzi nas do tego ostatniego, najważniejszego pytania, które na razie musi pozostać bez odpowiedzi. Czy jesteśmy na taką odpowiedzialność gotowi?